To jest symulator zderzenia, czteroosobowy, czyli umożliwia jednoczesne, jednoczesne uświadomienie zjawisk, które, które są przez nas doznawane w trakcie zderzenia samochodu dla czterech osób i następnie wymiana doświadczeń może zaistnieć, co jest znakomitym efektem edukacyjnym. Prędkość ruchu symulatora przed zatrzymaniem została dobrana w taki sposób, aby odwzorowywała zderzenie normalnego samochodu z prędkością około dwadzieścia kilometrów na godzinę. Przez bardzo krótki czas, rzędu jednej setnej sekundy, człowiek odczuwa opóźnienie takie odpowiadające dwudziestokrotnej sile ciężkości. Czyli całe jego ciało w tym szczególnym momencie czasu waży dwadzieścia razy więcej niż normalnie. Jeśli chodzi o dostępność, o dostępność zajęć na tym symulatorze, to uczestniczymy w wielu imprezach. Odbywa się to w trakcie różnego rodzaju imprez, jak na przykład w trakcie dziewiętnastego koncertu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ponadto przy okazji różnego rodzaju pikników poświęconych B R D.